Siemaneczko ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie, tutaj Ben CHart, a to jest kolejny odcinek z gry Papers, Please. No, nie było troszeczkę tych papersów, no wiecie pewnie dlaczego, w końcu standardowo jestem leniwym ciulem, nie chciało mi się nagrywać, a że teraz mam czas, to nagrywamy, lecimy z tematem i takie tam. Troszkę tego nie było i szczerze powiem, nie pamiętam, co było ostatnio, ale tutaj jak sami widzicie, była jakaś kradzież w MPL i tam jakiś Antegria ma swoich szpiegów i takie tam, no generalnie źle się dzieje, jak to za komuny w końcu. Dobra, lecimy do roboty, bo trzeba zarobić pieniądze. Okej, 3 grudnia 82. Zobaczmy. A no tak, mamy to z Ezika. Okej, Arstotzka, Ministerstwo Przepływu Ludności, inspektorzy włamanie do biura MPL mogą doprowadzić do wycieku wzorów oficjalnych na skradziono niczego ważnego, jednak nasz wywiad sugeruje, że fałszerze mogli już zacząć. Aha, czyli ja muszę sprawdzać te. Muszę sprawdzać pieczątki. O. Lub jej brak za... No dobra, dobra. I tutaj kogo, jeszcze raz kogo ja miałem wpuścić? Mikael Saratow i druga osoba to była Stephanie Graire. Graire, whatever. Dobra, to sobie na razie tutaj położymy. Tak, oj, dobra. Znając życie, ktoś pierwszy będzie bez pieczątki. Podstawowe zasady. No oczywiście, że nie ma pieczątki. Dokumenty, dowód osobisty, zgoda na wjazd. No nie masz pieczątki, moja droga. No pff, mi za to wiadomo, że idziesz do więzienia. Jednooki. Pozdro dla kumatych. Wynocha. Ech, coraz więcej roboty tutaj będzie. Dobra, ty jesteś z Arstotzki, mój drogi. Siemano, kopelat. To się wszystko zgadza. Paradizna. Autan się zgadza. 85 kilo. Sprawdźmy sobie twój wzrost. Dobra. Wygasa 12. Zaraz, wait. No właśnie, masz nieważny paszport. No pff, no sorry, ziomuś. Nieważny paszport, nie wchodzisz. Tak to niestety u nas bywa. Dobry. No znowu pani z Arstotzki, dzień dobry. Okej. No właśnie. To jesteś Patryka czy Sylwia, bo już nie ogarniam. Dobra, masz.
Okej, to jest Sylwia Trika, to. Jeszcze raz, niezgodność wyjaśniona. A, dobra. Czyli to jest wszystko gites. Kobieta wschodni Grestin, Paradizna. Pff, a wait, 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 co ja robię? 37, 61 kilo. No dobra, może wejść. Wychodzi na to, że z tobą jest wszystko git. Dobra, moi drodzy, zrobimy seczeny. Spróbuję tą zmianę. What? Czego chcesz wziąć? A, to ty. Siema. Gdzie mój hajs? No właśnie. Kurde, 5 kredytów. No stary, oszalałeś? Ta, jasne. Chyba miej tutaj, człowieku, dobre intencje. O kurde, pan kartofel, dzień dobry. No dobra. I Findelowski, siemano. Okej. O shit, shit, shit. Paradizna, okej. 83, 105 kilo. Zobaczmy tylko twój wzrost, okej. Zdjęcie się zgadza, mężczyzna. 7, 9, 7, 9, bla, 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 bla. No dobra, wychodzi na to, że jest tam wszystko git. Możesz iść. No. Dzień dobry. Uuu. Mikail Sara... Wait, to ty ziomek? Stefani to nie. Mikail Saratow. Ty nie masz zgody na wjazd. Ale wiecie co? Pomożemy zakonowi. Ja co? Nie będzie komuna, kurde, nam dyktować warunków. No. Dobra, czyli już dostaję ten... A, walić. Kurde. Dobra, ty jesteś, mój drogi, z Obristanu. Dobra, to tak. Mergerose. Twój się zgadza. Mówisz, że odwiedzasz przyjaciół na ile? W Arstotzce 2 miejsca. Dobra, jest ok. To. Twoje imię i nazwisko się zgadzają. To się zgadza, to się zgadza. Wygasa tego, wygasa tamtego. Mężczyzna to też się zgadza. Jeszcze tylko zobaczymy na szybko pieczątkę. Wiem pewnie, że nie muszę, ale wolę się upewnić. Uuu, a no ty, faktycznie. Kurna.
Ty, no bo ten. To jest z tego. Po ukosie w prawo, a to jest na lewo. Wybaczcie za mój głos, ale nie wiem, coś... Nie czuję się dzisiaj najlepiej. Coś od rana jakoś głos mi się załamuje dziwnie. O, ziomek, no serio. Bez... Kurde. Bez pieczątki, no bąbel. <clears throat> No to że idziesz do więzienia, jednooki. Odwiedzasz przyjaciół. O, wait, wait, wait. Nie, fuck. Zgoda na wjazd. Dobra, to na szczęście działa. Mapa regionów, ty jesteś z Imporu. Dobra, to tak. Pani Robin, dzień dobry. Jak życie, jak dzieciaki? Sunkeido, dobra. Zgadza się, wygasł 84. Mówię, że na miesiąc i odwiedzasz przyjaciół, dobra. 12 ten. Kobieta i... Chyba do niczego innego się nie przyczepia. Tak na szybko sprawdzę tylko ci zdjęcie. Dobra, chodzi na to, że jest wszystko git. Mam taką nadzieję. O, chyba czegoś nie sprawdziłem na stówę. A nie, dobra, jest git. Dobra, z Glorianu. Wróć z tego, z Antegri, co ja gadam. I ty odwiedzasz na dwa miechy, okej. To ci się zgadza. Poison Christopher, Elo Christopher, Glorian. Mężczyzna, 33 rok, 84, wygasa 82, odwiedziny, dobra, a jeszcze tylko wait, wait, wait. Dokumenty, zgoda na wjazd, chyba to ci się zgadza. Tak, dobra. Ej! Jeszcze jednego obsłużył, god damn it. I. No, what? Numer do... Przecież sprawdzałem, no fuck off. Przyniósł pieniądze, oznacz pole, żeby je sprawdzić. Dostępne nowe ulepszenie, skróty księgi. O! Uuu, tysiaczek! Korci, żeby zostawić, ale... Ale wiecie, jak to było za komuny. Jak od razu się dorobiłeś, to już od razu ktoś się podpieprzał. Dobra, czynsz, jedzenie to... Kurde, $160 na plusie jesteśmy. Ulepszenie stanowiska i... Idziemy spać. Dobra. Historia w obrazach i przede wszystkim słowach metrów gry Stanęło. Mógł spowodować... O kurde. Trochę lipa.
Dobra, idziemy do roboty znowu. Uuu. Siema. Dobrze. Aha, okej. Nie no, spoko, rozumiem. Ja tam niczym nie wiem. Pierwszy raz. Kurde, pewnie, że tak. No. Trzymaj. Spoko, ziomuś. Dobra. Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? O shit. Dobra, dobra. Okej, i pani tutaj jest. Paradizna, okej. Dystrykt się zgadza. Kobieta 59, drugi, znaczy ten 15 luty, to się zgadza. Kobieta 63, wzrost, no właśnie, wzrost ma za ten. No, zobaczymy zaraz. Czy to na pewno ty, Nora? Uuu. No i dupa. O. O, to się zdecydowanie przyda. Siemano. Liam, ty też jesteś z Arstotzki. Cześć Liam, jak się masz? Okej. Dystrykt Autan. Cio. Dystrykt Autan, wschodni Grestin. Mężczyzna, Wolgasa 83 rok. Trzeci to, dobra. Wzrost, ty masz chyba ziomek idealny, znaczy idealny, dobry. No i co? No i chyba to będzie wszystko. Mężczyzna, to i jeszcze tylko szybko twoja facjata. Dobra, możesz iść. Idź, zanim się rozmyślę.
Dzień dobry. O, ty, kurde, bardzo dużo ludzi z Arstotzki przychodzi, ale jajca. Okej, tu się zgadza. Tutaj Orwek Wonor się zgadza. Zdjęcie ci się zgadza. Imię ci się zgadza. Wait, co? Aha. Imię ci się zgadza. To. Jeszcze tylko szybko datę. Wychodzi na to, że wszystko jest ok. No. No, okej. Czyli musimy dawać inżynierom, okej. Spokojnie, nie ma problemu. A, ty jesteś Zjednoczona Federacja. Ale coś twoje zdjęcie mi nie pasuje, bąbel. No zobaczymy zaraz, czy stare zdjęcie, ziomek. Ach, co za idiota. Nie. Nie, nie przepuszczę cię. W żadnym wypadku. Dzień dobry. Sodi, co tam? Okej, dobra, ty mi już coś za bardzo wazelinujesz. Już coś, ty na pewno coś już przeskrobałaś, moja droga. Dobra, w dystrykt Autan. Okej, Kromer Sadi. 59, 59. 169 cm. Paradizna. I zdjęcie ci się jak najbardziej zgadza. Kobita. Daty się zgadzają. Waga też się zgadza. Wszystko. Chyba do niczego innego nie mam się co ten przyczepić. Okej, dobra. Mogłem cię nie przepuszczać. Siema. Przy jednym klonik Vera. Ty nie jesteś Stefani, więc zasady wszystkie... Nie, nie, nie. Dopiero cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wjazd. O, okej. Dobra. Szybko dokumenty, zgoda na... Czy to się zgadza? Okej. Mapa, ty jesteś z Antegrii. Dobra, i lecimy z tematem. To tak, data ci się Ważna do tego, ty jak mówiłaś? Przejeżdżasz, okej. 49 to ci się zgadza. Tranzyt 2 dni, wygasł ten Sant Marmero. 83 to wygasa, to. Jeszcze tylko imię, nazwisko. Dobra, wychodzi na to, że masz wszystko ok. Kobita, ok. Halo, wchodzić. Potrzebuję hajsu. Dzień dobry. O kurde. A, ty jesteś inżynierem. O, dobra, jak ty jesteś inżynierem, to trzymaj. Dobra, mi się wydaje, że chyba inżynierowie chyba będą spoko, ale jednak wolę tego. Sprawdź, dobra. Leonid, dobra. Do 7 83, dobra. Inżynier, dobra, to ci mogę już tego. Okej. To się zgadza, praca na ile tam mówiłeś? Na pół roku? Przez pół roku, dokładnie. 12, 24, Great Rabbit, Rapid Rabbit, whatever. Dobra, wychodzi na to, że ty masz wszystko git. Dobra, dałem ci kartkę. Tak. No. Ty jesteś inżynierem? Nie, nie jesteś inżynierem. A zaraz, a zobaczmy twoją tą, bo coś mi się tu nie zgadza. A nie, dobra. Ty skąd jesteś? Z Republii. Dobra, no o Jezu, ile tutaj teraz tego będzie. Okej, ty co tam mówiłaś, że jesteś tutaj na rok i pracujesz jako nauczycielka, okej. Za wolno, za wolno to robię, stanowczo. 12:23, boss. Co to było? Co to było? Już chyba Firant powinien być. Albo chyba pewnie jakiś skrypt musi się pewnie naładować. No halo, co jest? A, no tak czułem, że skrypt się nie naładował.
Kolejny zamachowiec, no ja pierdzielę. Syn choruje, potrzebuje leków lokal kategorii czyn 30 ogrzewania, dziwny człowiek znowu przyniósł pieniądze, oznacz pole, żeby je spalić. Dobra, to tak, to tego. Czy się przeprowadzamy? A, niech będzie. Jedzenie mam, ogrzewanie, leki dla syna, dobra. No, kolejny. Dobra. Okej, moi drodzy, to będzie chyba dzisiaj na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mówię, z góry was przepraszam za mój głos i takie tam, ale mówię, coś od rana mi się załamuje, nie mam pojęcia dlaczego. Mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie tego aż tak słuchać. A tymczasem zobaczymy, co to będzie w następnym odcinku, bo kurde, już drugi atak terrorystyczny w naszym kraju, tak być nie będzie. Okej, tak więc dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać temu filmikowi łapki w górę oraz jakiegoś fajnego komentarza. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco zapraszam. Trzymajcie się ludziska i do następnego. Narka!